W 1683 roku Wiedeń był otoczony przez armię turecką. Miasto było na skraju kapitulacji. Jerzy Kulczycki, Polak, który znał język i kulturę Osmanów, podjął się ryzykownej misji, by uratować Wiedeń. Przebrany za tureckiego żołnierza, podśpiewując tureckie piosenki, wykradł się z miasta, przeszedł przez obóz wroga i dotarł do księcia Karola Lotaryńskiego z prośbą o natychmiastową odsiecz. Następnie wrócił do Wiednia, ponownie przechodząc przez turecki obóz i zdołał przekazać mieszkańcom wiadomość o nadchodzącym ratunku. Jego misja podniosła morale obrońców i pomogła utrzymać miasto do czasu odsieczy prowadzonej przez polskiego króla Jana III Sobieskiego. Kulczycki został uznany za bohatera Wiednia. To jednak nie był koniec. Sobieski pozwolił mu wybrać dowolny skarb z tureckich łupów. Ku zaskoczeniu wszystkich, Kulczycki wybrał 300 worków z dziwnym ziarnem, które żołnierze brali za karmę dla wielbłądów. Była to kawa. Polakowi przypisuje się otwarcie pierwszej kawiarni w Wiedniu i jednej z pierwszych w Europie.